Witam Was na kolejnym filmiku z terarystyki, a dzisiaj będziemy przekładać. Tak jest, heteroscodra maculata. To jest pierwszy taki pająk tego typu u mnie na kanale. To jest jeden z dwóch pająków, które dzisiaj zakupiłem. Jaki jest drugi? Subskrybujcie, aby dowiedzieć się, jaki on jest. Bo już niedługo z nim. W razie co, ten pojemnik będzie tylko przejściowy, więc nie będę go jakoś tam uzdabniał jakoś maksymalnie. W przeciwieństwie do drugiego stworzonka, które dzisiaj będziemy przekładać. Na razie wsypać torf, który jest suchy jak wióry. Ja ten torf zaraz wezmę i zmoczę, rzecz jasna. Także... Kurde, myślałem, że to na dwa pojemniki starczy. Dobra, to tak wsypię. Mi się wydaje, że aż tak dużo torfu ona nie potrzebuje. Jak myślicie, tyle starczy? No może... No, dobra, do końca ten wsypię. Tutaj jeszcze jest trochę zostało. Dobra. Zwilżyć. Trochę tu zwilżenia będzie, bo to są wióry w końcu, jak mówiłem. Dobra. Żadnej kryjówki nie będzie, gdyż po prostu nie mam kryjówek na obecną chwilę. Sypiemy te wióry. Dobra. To wiór tak jak będzie... A, w ogóle mogłem takie coś zrobić, że od początku... Kurde. No widzicie, no nie wiem, czy się tak da. Nie, no da się. Dobra, to tak. Jungle Earth. Każdy, kto oglądał poprzednie filmiki, powinien wiedzieć, co to jest. Dosypię dość sporo. Trochę zwilżenia. Może jeszcze jakiś patyczek poszukam, nie wiem, czy znajdę. Postaram się, tyle powiem. Może być ciężko, żeby jeszcze nie pleśniało.
Wiecie co, nie będę ryzykował, że tu się jakaś pleśń nie zrobi, czy cośkolwiek innego. Po prostu wstawię ją. Kurde, nie wiem zbytnio jak obchodzić się. Wiecie co, to będzie pierwszy filmik z przekładania, no takiego bardziej zaawansowanego pająka. Dla bardziej zaawansowanych, no to zrobię po prostu coś takiego. Ogółem 18 minut nagrania zostało. Wstawię ją tak, żeby było w miarę bezpiecznie, no nie? Gdzie ja mam pokrywkę? Kurde, jeszcze pokrywkę nie wiem gdzie położyłem. Od tego pojemnika. Ale fail. Czekajcie, czekajcie. Kurde. Dobra. No to pokrywka została na dole, pewnie będzie jakieś cięcie teraz. Więc będzie trzeba ten filmik zmontować, więc... No już jestem, dla mnie to było kilka minut, dla was kilka w sumie milisekund. Pokrywka. No zamyka się ładnie, wszystko git. Nie wiem, jakbym mógł jeszcze je tutaj urozmaicić ten pojemnik, bo tak pusto. Jakby to ująć. No ale dobra, na razie tak będzie, pewnie coś tam je wsadzę przez jakiś czas. Dobra. Kurde, stresik taki. Wy tego nie widzicie. A ja widzę. <laughs> Dobra. Jakoś. Jakoś. Jakaś taka się niemrawa się ona. Żeby nie wykrakło. No kurde. Udało się. Dobra. Już po stresie. W ogóle ten film będzie takim pod kątem chyba mi się wydaje. No zobaczcie, jaka ona jest piękna. W porównaniu moja ręka. No nie jest małym pająkiem. I taki pojemniczek, tak samo jak i ten, dostałem w gratisie. Także no. Fajno. Mi się wydaje, że ten pojemnik dla niej starczy. A drugi pająk, którego dzisiaj będę przekładał, powiem, że będzie podziemny. Wy się dowiecie za tydzień lub w środę, co to jest za pająk. Do usłyszenia i cześć.